Bo Unia Europejska po prostu za pośrednictwem regulacji firm kryptowalutowych, takie jak giełdy, kantory i różne inne firmy, chce nam odebrać wolność, kontrolę nad własnymi pieniędzmi i odebrać nam resztki prywatności, wprowadzając głęboką inwigilację.
I jeżeli nie przyjmiemy stosownych ku temu regulacji, następnie ich złość będzie skierowana przeciwko organom państwa, które nie zabezpieczyły ich interesów.
Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Czy jeszcze pan chce ze mną dyskutować?
Chyba każdy chociaż raz w życiu słyszał o czymś takim jak Patostream, albo chociaż raz go oglądał. Wiem, że nie ma się czym chwalić, ale kilka razy zerknęłam na to, co się tam dzieje, jednak szczerze mówiąc nie byłam jakoś zachwycona, tym bardziej, że znam jeszcze lepsze miejsce, gdzie można oglądać jeszcze lepszy content. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a dzisiaj pokażę wam, co dzieje się w Sejmie. Zanim przejdziemy do tematu, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że będzie mi bardzo smutno, a może nawet się na was obrażę. Tego chyba byście nie chcieli. Zostawiliście? Jeśli tak, to wielkie dzięki. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tematu. Ostatnio jak zawsze dość sporo działo się w naszej polityce. Chyba nikogo nie powinno dziwić, że nie tylko zwykli Polacy mają już dość naszej sytuacji politycznej, ale nawet nasi politycy mają już tego po dziurki w nosie. Ku zaskoczeniu chyba nas wszystkich, ważnym tematem okazały się być kryptowaluty. Zdaję sobie sprawę, że dla niektórych ten termin jest obcy, a mówiąc niektórych, mam na myśli siebie samą, więc może na początek niech pan Berkowicz wytłumaczy, czym one w ogóle są.
Powiedzmy, czym w ogóle są kryptowaluty, bo nie wszyscy Polacy jeszcze wiedzą. Niektórzy o nich nawet nie słyszeli, a wielu słyszało jak najgorsze rzeczy ze strony oczywiście banków, ze strony instytucji finansowych, zwłaszcza państwowych instytucji finansowych, krótko mówiąc ze strony systemu, który chce wszystko kontrolować, ograbiać haraczami i tak dalej, i powstaje coś, co im się z tej kontroli wymyka. Otóż kryptowaluty to jest po prostu rodzaj pieniądza w formie cyfrowej, ale nie w taki sposób jak cyferki na koncie w banku, tylko w inny sposób. Więc czym się różni kryptowaluta od takiej złotówki, która jest w gotówce albo jako cyferka w koncie w banku? Tym, że złotówka to jest pieniądz fiducjarny, czyli oparty na zaufaniu i ona nie ma żadnej obiektywnej wartości. Od dziesiątek lat nie ma poparcia w złocie, jest tylko oparta na zaufaniu do instytucji państwowej. To jest po prostu czysty skam, czyste oszustwo. I nad tym pieniądzem państwo ma pełną kontrolę, a bitcoin jest zdecentralizowany na nowoczesnej technologii, blockchain, która jest rozproszona na setkach tysięcy komputerów i żaden człowiek, żadna instytucja nie ma nad tym kontroli takiej jak państwo. A państwo ma kontrolę, więc na przykład dodrukowuje masowo te pieniądze, co przez ostatnie lata widzieliśmy. Coraz więcej pieniędzy, Mniejsza wartość pieniądza, inflacja, ludzie na tym tracą, budżet państwo na tym zyskuje i to jest, panie ministrze, oszustwo, bo ktoś tu podawał ilość oszustw w kryptowalutach. 100% ludzi zostało oszukanych na pieniądzu fiducjarnym na złotówce.
Nie będę udawała, że wszystko rozumiem, ale teraz chociaż wiem, że jest to pieniądz, nad którym żadna instytucja nie ma kontroli. Chyba nikt nie powinien się dziwić, dlaczego światowe rządy, a w tym Unia Europejska i uśmiechnięta koalicja, nie za bardzo lubią ideę wolnych pieniędzy. Już od dawna pojawiają się pogłoski o tym, że należałoby pozbyć się gotówki, a to wprost oznaczałoby, że realnie nie miałbyś kontroli nad swoimi pieniędzmi, a byłbyś skazany na łaskę i niełaskę banku. Chyba nikt nie chciałby, żeby doszło do sytuacji, w której jakikolwiek rząd mógłby panować nad naszymi finansami. No dobra, ale w ogóle dlaczego temat kryptowalut pojawił się u nas w Sejmie? Otóż jest to reakcja na to, co obecnie robi Unia Europejska, której tak bardzo nie podoba się idea wolnych pieniędzy, że uznała, iż trzeba z bitcoinem walczyć.
Unia Europejska zrobiła MiCę, z tym jest związana jeszcze taka regulacja Travel Rule, bo Unia Europejska po prostu za pośrednictwem regulacji firm kryptowalutowych, takie jak giełdy, kantory i różne inne firmy, chce nam odebrać wolność, kontrolę nad własnymi pieniędzmi i odebrać nam resztki prywatności, wprowadzając głęboką inwigilację, bo na przykład KYC, inne takie systemy już będą dotyczyć każdej najmniejszej transakcji, nawet bez wychodzenia do złotówki. Ale to wszystko to jeszcze nic i to jest najgorsze. To wszystko to jeszcze nic, bo przychodzi ustawa polska, która realizuje MiCę. I po pierwsze, rządzicie od półtora roku, spóźniliście się z tym wiele miesięcy i przez te miesiące polskie firmy, ponieważ rozporządzenie już działa, przez te miesiące polskie firmy często już musiały się przeprowadzać za granicę czy za granicą ubiegać się o licencję, bo u nas się nie dało. A jak już przyszło do tego, że przedstawiliście ten projekt, to okazuje się on nieporównywalnie bardziej restrykcyjny, nieporównywalnie bardziej zamordystyczny i inwigilacyjny. Przykład prosty. Niemiecka ustawa wdrażająca tą dyrektywę ma 20 parę stron. Wasza około 70. Dlaczego? Bo chcecie być prymusem w kontroli, inwigilacji, zamordyzmie, haraczach i tak dalej. Po prostu wymyśliliście w tej ustawie rzeczy, co wydawałoby się niemożliwe, które nawet eurokratom się nie śniły. Największe opłaty w Europie. Największe opłaty w Europie, horrendalne, które automatycznie wyeliminują wszystkie polskie kantory kryptowalutowe. Same koszty prawno-papierologiczne, żeby uzyskać licencję, kilkadziesiąt tysięcy euro. Rocznie ta regulacja może kosztować firmy 200 tysięcy euro, co w oczywisty sposób wyeliminuje wszystkie, przynajmniej małe i średnie, jakiekolwiek kryptowalutowe przedsiębiorstwa.
Chyba nikogo nie powinno dziwić, że uśmiechnięta koalicja wprowadza kolejny debilny projekt Unii Europejskiej. Ale fakt, że okazało się, że są jeszcze bardziej nadgorliwi niż przepisy tego wymagają, tego bym się nie spodziewała. Wydawało mi się, że uśmiechnięta Ta koalicja nie za bardzo lubi pracować, ale teraz okazuje się, że kochają to robić, ale pod warunkiem, że Polacy na tym tracą. Politycy obecnej władzy i ich tuba propagandowa już wspominali, że w sumie wprowadzenie cenzury w Polsce nie byłoby takim złym pomysłem, więc chyba nie powinniśmy być zdziwieni, że są fanami inwigilacji. Niestety jest to kolejny przypadek, w którym okazuje się, że Polska pozostaje z tyłu, jeśli chodzi o nowoczesne technologie. Obecnie, w czasach, kiedy świat tak szybko się zmienia, ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej jest, aby nie zostać w tyle, ale to, w jaki sposób nasze władze podchodzą do nowoczesnych technologii, może doprowadzić do tego, że inne państwa po prostu wyprzedzą nas tak bardzo, że nie będziemy mogli już z nimi konkurować. Oczywiście nasze kochane, uśmiechnięte władze nie mogły pozostawić tych słów krytyki bez komentarza. Na ochotnika poszedł pan Ćwik, który uznał, że wytłumaczy ten skomplikowany temat w taki sposób, aby każdy mógł to zrozumieć. To, czy mu się to udało, to już jest kwestia dyskusyjna.
W XVII wieku była pierwsza bańka spekulacyjna w Europie. Ona się jest dzisiaj określana jako tulipomania, gdzie w 1623 roku jedna cebulka tulipana potrafiła osiągnąć wartość 1000 guldenów na rynku holenderskim. W 1935 było to już około 6 tysięcy guldenów, a tuż przed pęknięciem tej bańki w 1637 jedna cebulka potrafiła kosztować 10 tysięcy guldenów, co odpowiadało wartości, tak dla żeby zobrazować, kilkuset srebrnym kielichom. I mimo to ludzie te cebulki kupowali. Tak samo dzisiaj ryzyko jest takie, że niektórzy zapatrzeni bezkrytycznie w inwestycje w kryptoaktywa mogą tak naprawdę narazić się na utratę swoich oszczędności, oszczędności życia i jeżeli nie przyjmiemy stosownych ku temu regulacji, następnie ich złość będzie skierowana przeciwko organom państwa, które nie zabezpieczyły ich interesów.
Tak to wygląda, jak ktoś mówi o czymś, o czym nie ma pojęcia. Nie wiem, czy pan Ćwik jest świadom, ale miejsce, w którym kupuje się kryptowaluty, nie bez powodu nazywa się giełdą. Tak samo jak na zwykłej giełdzie papierów wartościowych inwestowanie wiąże się z ryzykiem, tak samo jest w tym przypadku, a jakoś nie słyszałam, żeby państwo uznało, że trzeba zacząć wprowadzać mechanizmy broniące osób grających na giełdzie. Trochę to nie fair, co nie? Dlaczego ich nie powinniśmy bronić przed ryzykiem? Już pomijam to porównanie, bo ono było kompletnie z czapy. Rozumiem, że miało brzmieć mądrze, ale brzmiało bardziej śmiesznie niż poważnie. Nie poczułam się ostrzeżona, a bardziej zażenowana. Oczywiście nie pojawił się tam tylko temat kryptowalut. Przecież nie byłby to polski Sejm, jakby nikt się nie pokłócił. Sami zobaczcie, na czym polega polityka w Polsce.
Do parlamentarzystów z Prawa i Sprawiedliwości chciałabym zwrócić się w ten sposób. Ja rozumiem, że nie interesują państwa rozwiązania dla obywateli, tylko pan poseł Bogucki, ale bez przesady. Zdjęcia proszę robić poza salą plenarną.
Ma pan jeszcze coś do powiedzenia? Mam wyciągnąć przepisy regulaminu? Chce pan ze mną dyskutować? Bardzo proszę. Proszę mi podać regulamin. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Chce pan jeszcze coś mi powiedzieć? Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Czy jeszcze pan chce ze mną dyskutować? Nie. Stosuję przepisy regulaminu. Sejm jest do pracy, a nie do fotografowania się i pyskowania do prowadzącego obrady marszałka. Chce pan jeszcze ze mną dyskutować? Chce pan jeszcze ze mną dyskutować, panie pośle? Chciałam panu posłowi powiedzieć, że Sejm jest od procedowania projektów ustaw.
Uważam, że powinniśmy w tej sali zamontować im oktagon, a wszelkie konflikty powinny być wyjaśniane w formie walk MMA. Wyobraźcie sobie, ile państwo mogłoby zarobić, jakby na te wydarzenia sprzedawali bilety i PPV. Dziura budżetowa zniknęłaby po jednym posiedzeniu. Niestety ten fragment jest najlepszym przykładem, że nasza polityka to dno i kilo mułu. Jak ma być u nas dobrze, jeśli wicemarszałek zachowuje się w taki sposób? Czy tego typu zachowania na pewno przystoją stanowiskom, jakie oni piastują? Bo ja w to szczerze wątpię. Oglądacie posiedzenia na żywo? Wiedzieliście, co to są bitcoiny? Może nawet w nie zainwestowaliście? Uważacie, że to, co robi Unia, jest słuszne? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale, a to ciekawe. Ja muszę już lecieć. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Do następnego. Siema.